Hej, witamy w nowym filmie. W dzisiejszych czasach wiele samochodów ma rejestratory samochodowe, które w zasadzie nagrywają wszystko dla własnego bezpieczeństwa. Ale są też nagrania wideo w internecie, które są bardzo dziwne, niepokojące i przerażające. Dzisiaj pokażemy Wam 10 z tych przerażających filmów. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. W tym filmie zamieszczonym w 2017 roku widzimy dwóch mężczyzn rozmawiających o wszystkim i o niczym podczas jazdy do domu w środku nocy. Kiedy są na zakręcie drogi, nagle widzą coś siedzącego na jej środku. Tylko spójrzcie.
Number six also, I think I see lights. Oh no, that's just street lights.
Kiedy zobaczyli coś lub kogoś, co tam siedzi, uznają sytuację za przerażającą i postanawiają cofnąć samochód i w końcu odjechać. Moim zdaniem reakcja mężczyzn brzmiała bardzo wiarygodnie, więc nie wydaje mi się to dziwne, że zdecydowali się odjechać. Ludzie w komentarzach myślą, że to mógł być duch. Ale to, czym dokładnie była ta dziwna postać, nigdy nie stało się jasne. Co o tym sądzisz? Daj mi znać w komentarzach. Numer 9. Ten film został zamieszczony 16 września 2018 roku na kanale YouTube o nazwie Uber in Tesla Model 3. Tutaj widzimy kierowcę samochodu z dwiema kobietami na tylnym siedzeniu, które przewozi do celu w środku nocy. W pewnym momencie dzieje się coś strasznego. Przejeżdża obok biały samochód i zatrzymuje się na środku drogi. Kierowca wysiada i idzie w kierunku Tesli. Mężczyzna był na tyle sprytny, że zamknął samochód. Kierowca białego samochodu puka w okno Tesli i każe mu wysiąść.
What's that?
You blew the fucking right light. Get the fuck out of the car right
Po tym kobieta na tylnym siedzeniu mówi: odjeżdżaj, bo to jest straszne.
Just go, just go, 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 just go.
I'm not getting out of the car.
W pewnym momencie zauważają, że goni ich biały samochód i kobieta dzwoni na numer alarmowy. Kiedy przyjeżdża policja, wyjaśniają całą sytuację. Ale co się stało z kierowcą białego samochodu, jest niejasne. Na szczęście kierowca Ubera i te dwie kobiety były całe, bo mogło być gorzej. Numer 8. Ten film został zamieszczony na YouTube 20 listopada 2013 roku przez użytkownika o nazwie Illustrated Magazine. Mówi się, że ten film został nagrany gdzieś w nocy na odległej drodze w Rosji. W pewnym momencie dzieje się coś nieoczekiwanego, co mnie też przestraszyło. Spójrzcie. Jak widzieliście, nagle na środek drogi spadło kilka gałęzi. Kierowca był zaskoczony, ale udało mu się utrzymać samochód pod kontrolą. W dodatku zatrzymuje samochód na poboczu drogi, a wideo się kończy. Dlatego nie wiadomo, co stało się potem. Nie wiadomo też, czy ktoś rzucił gałęzie, czy przewróciło się drzewo. Na szczęście, o ile mi wiadomo, to straszne zdarzenie miało szczęśliwe zakończenie, bo inaczej byłoby, gdyby drzewo lub gałęzie spadły prosto na samochód. Numer 7.
Ten film pochodzi ze strony na Facebooku o nazwie Sonoma Sheriff. Szeryf przejeżdża przez pewien obszar podczas wielkiego pożaru lasu w Kalifornii w 2017 roku. Był to również jeden z największych kiedykolwiek zarejestrowanych w Kalifornii. Jak widzieliście, ten dzielny szeryf przejeżdżał przez ten teren, aby pomóc wszystkim, podczas gdy oni nawet nie wiedzieli, w którą stronę rozprzestrzenia się pożar. Ta konkretna droga, po której jechał, znajdowała się w rejonie French Valley Road w hrabstwie Sonoma. Wiadomość na Facebooku mówi również, że są dumni ze wszystkich, którzy pomagali sobie nawzajem w czasie zagrożenia i że wszyscy musieli zachować spokój i dbać o swoich sąsiadów, gdy było to potrzebne. Ponadto wiadomość mówi, że musimy być silni i że przez to przejdziemy. Numer 6. YouTuber o imieniu Alyssa Cross umieścił 29 listopada 2016 roku film, w którym myśli, że spotyka się z zombie. Co byście zrobili, gdybyście jechali długą drogą z lasem dookoła i nagle zobaczyli to? Kiedy zobaczyłem ten film, przypomniał mi on epizod The Walking Dead. Niestety filmik jest również bardzo krótki, więc to, co się stało potem, nie jest do końca jasne. Ale Alyssa powiedziała, że to było straszne i odjechała. Może być też tak, że osoba była pod wpływem czegoś. Jednak dziwny sposób chodzenia nie może być tak naprawdę wyjaśniony. Wiele osób w komentarzach uważa, że w rzeczywistości było to zombie. Co o tym sądzisz? Daj mi znać w komentarzach. Numer 5. Ten moment został uchwycony na kamerze gdzieś w Rosji kilka lat temu. Wideo krąży na YouTube od lat i wciąż nie wiadomo, o co chodzi. Jak widać, przed sygnalizacją świetlną stoi samochód. Jak tylko auto skręca w lewo, można zauważyć, że nic nie jedzie z przeciwka. Wtedy to się dzieje. Tylko spójrzcie. Samochód musi się nagle zatrzymać, bo znikąd pojawia się inne auto. Dziwne w tym filmie jest to, że drugi samochód po prawej stronie też się zatrzymuje, podczas gdy na rejestratorze nic nie widać. Jeśli masz jakiś pomysł lub myślisz, że znasz odpowiedź na ten tajemniczy film, daj mi znać w komentarzach. 4. Ten film został zamieszczony na kanale YouTube o nazwie Trending Videos w dniu 27 września 2017 roku. Widzimy samochód jadący w nocy ciemną drogą. Kiedy dojeżdża do zakrętu, nagle widzi mężczyznę w garniturze trzymającego w ręku walizkę i parasol. Kiedy obcy mężczyzna zauważa samochód, biegnie na pobocze i nagle widzimy innego mężczyznę, który wygląda dokładnie tak samo. Obaj uciekają i kończą z całą grupą, która nosi takie same ubrania. Potem wszyscy wydają się poruszać w górę i w dół, co jest bardzo dziwnym zachowaniem. Ponadto kamera rejestruje osobę trzymającą flarę lub ogień, co jak wielu uważało miało związek z dziwacznym rytualnym spotkaniem. Ale to nie wszystko. Tuż przed zakończeniem wideo widzimy kogoś innego. Ta postać trzyma kij, a na głowie ma straszną maskę diabła. Nie mam pojęcia, o co w tym wszystkim chodzi, ale to musi być jedno z najstraszniejszych i najdziwniejszych ujęć kamery samochodowej, jakie kiedykolwiek widziałem. Numer 3.
Niewiele jest dostępnych informacji na temat tego filmu, ale mimo to wygląda na to, że jest to przerażające wideo o dziwnego rodzaju stworzeniu. Kiedy nagranie zaczyna się, widzimy samochód jadący w środku nocy i docierający w odległe miejsce. Kierowca zatrzymuje samochód i nieco później jakiś dziwny stwór idzie na czworaka przez krzaki. Trudno jest dokładnie zobaczyć, co to jest i stwór wydaje się mieć różowy lub szarawy kolor z wydłużoną szyją bez włosów na głowie. Kiedy osoba w samochodzie to widzi, szybko wrzuca wsteczny i odjeżdża. Niestety nie mogłem znaleźć więcej informacji o tym tajemniczym stworzeniu, ale jeśli natkniesz się na coś takiego w środku nocy, na pewno będziesz się bał. Numer 2. Ten film został zamieszczony na YouTube 2 października 2016 roku przez użytkownika o nazwie Shirley Adams. Na filmie można zobaczyć ciężarówkę dojeżdżającą do blokady drogowej. Bardzo duża grupa ludzi umieściła drzewa na środku drogi. Z tego powodu kierowca zatrzymuje się i nagle widzi jeszcze więcej osób, które przechodzą przez barierkę i idą w kierunku ciężarówki. Ludzie zaczynają rzucać kamieniami, próbując wybić szyby. Kierowca ma dość, zaczyna trąbić i postanawia przejechać przez drzewa. Na szczęście uciekł, bo zastanawiam się, co jeszcze mogło się stać. W komentarzach czytam, że mogli to być imigranci z Calais, Francji, którzy próbowali wjechać do miasta Dover w Anglii na wiele różnych sposobów. Duża grupa ludzi biegnących do ciebie może być całkiem przerażająca, ale na szczęście kierowca był na tyle spokojny, że zdołał uciec. Numer 1. Ten film został dodany 27 czerwca 2015 roku przez użytkownika o nazwie Ghost Shots. Tutaj widzimy policjanta o nazwisku Malik jadącego o 3 nad rano. Kiedy po cichu przejeżdża obok drogi, coś zapala się po lewej stronie lasu. Postanawia spojrzeć i widzi kobietę stojącą z głową w dół, patrzącą na płomień pod nią. Miała skrzyżowane ręce i według ludzi w komentarzach nawet wydaje się trochę unosić. Po kilku sekundach wystawia ręce, co wygląda jak jakiś rytualny gest. Ludzie w komentarzach myślą, że dokonuje ona czarów i że odprawia pewne rytuały w celu uzyskania nadprzyrodzonych mocy do kontrolowania ludzi lub zdarzeń. Nie mam pojęcia, czy ten film jest prawdziwy, ale jeśli jest, to dość przerażające byłoby spotkać taką osobę w środku nocy. Jak myślisz, jaki był najstraszniejszy moment z rejestratora samochodowego na tej liście? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.